W ostatnim czasie wzrasta liczba wypadków. W dzisiejszej sondzie rozmawiamy z mieszkańcami Kutna na temat najważniejszych zasad bezpieczeństwa na drodze. Według Państwa zależy bezpieczeństwo na drodze?
Dobrej jazdy, bez alkoholu, no bo co?
Od dobrego wyszkolenia kierowców.
Od kierowcy.
No przede wszystkim to od każdego z nas. Od tego, jak my się zachowujemy, czy myślimy, bo to nie zawsze myśli tylko kierowca. Pieszy też musi myśleć. Wszyscy muszą po prostu myśleć. Trzeba po prostu włączyć myślenie.
Od ostrożności i przestrzegania przepisów drogowego.
No, ja przestrzegam przepisów, wie pani. Przestrzegam przepisów, uważam, no. Podziwiam tak, że są zbyt śmieli niektórzy i przechodzą, nie zwracając na przepisy, a przechodzą, nie przestrzegają tych przepisów. No ja do tych osób należę, gdzie nawet i z uwagi na wiek, no to przestrzegam to bezpieczeństwo.
Od dobrego oznakowania dróg na przykład, albo żebyśmy my dobrze się jakby ubierali, znaczy odblaskowe jakieś odblaski i tak dalej, żebyśmy też mieli jakąś wiedzę o ruchu drogowym.
No, po prostu rozumu prowadzącego, no jak prowadzący jest wariatem, no to logiczne, że nieważne przepisy, no to i tak coś odwali, nie?
Od ludzi bardziej. Jak spoglądają na życie bardziej, tak mi się wydaje.
Jaka jest według Państwa najważniejsza zasada, której trzeba przestrzegać?
Ostrożna jazda.
Ja nie prowadzę samochodu, to nie wiem.
Trzeba uważać na drodze po prostu. Nie ma innej rady.
Nie wiem, jaka jest najważniejsza. No, na pewno trzeba rozglądać się na prawo i lewo, aby spostrzec, że ktoś źle się zachowuje na drodze i to jest przede wszystkim myśleć.
No bezpieczeństwo i patrzenie na innych użytkowników.
No uważać, z której strony samochód jedzie, rozejrzeć się dobrze.
Uważanie wzajemne na siebie. Nie możemy wszystkim ufać, bo nie wiemy, kto w jakim jest stanie w danej chwili.
Trzeba mieć głowę, która obraca się na wszystkie strony.
Że trzeba dwa razy spojrzeć w lewo, potem w prawo, zobaczyć, co się dzieje. No jak jedzie samochód, to nie przechodzimy, nie?
Nie ufać ludziom jakby, tylko spoglądać jakby na siebie bardziej, uważać.
Że jak się przechodzi przez pasy, żeby patrzeć lewo, prawo, lewo, żeby żadne auto nas nie przejechało.
Na drodze trzeba obserwować samochody, no i uważać na ludzi, kiedy jest się kierowcą.